Dzień dobry, cześć, witajcie. Ja jestem Marek Ćwikła, a ze mną jest Bartek Szabat, mój dobry znajomy, którego poznałem jeszcze w czasach szkoły muzycznej. Dziś w tym odcinku przedstawię on Wam swoją historię związaną z rowerami i przedstawi Wam kilka egzemplarzy ze swojej kolekcji. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Zawsze interesowało mnie wszystko, co jeździ, co jest dziwne i w miarę możliwości stare. Zajawka z rometami zaczęła się w roku 2012, kiedy kupiłem motorower Rometa, Rometa 51 z 80 roku. Niestety, lub z perspektywy czasu stety, zmieniły się w międzyczasie przepisy dotyczące uprawnień, które dawały możliwość poruszania się tym sprzętem po drogach publicznych, co sprawiło, że musiałem odłożyć zrobienie prawa jazdy na rok. Dlatego zacząłem szukać jakiegoś roweru, którym mógłbym się przez ten rok tymczasowo poruszać. Chciałem właśnie kupić jakiś klimatyczny, <laughs> stary rower. W ten sposób zainteresowałem się wtedy rowerami Rometu. W 2013 roku kupiłem pierwszy mój rower Rometa. To był swego rodzaju kamień milowy. To było Wigry 3 z 86 roku. Pomimo tego, że się okazał krzywy, podrapany i generalnie nie było sensu ładować w niego pieniądze, to był ważny egzemplarz dla mnie, ponieważ był to mój pierwszy w życiu rower Rometa. I to był dosyć ważny dla mnie egzemplarz, bo od niego to wszystko się zaczęło. To wszystko z rowerami. Po jakimś czasie zacząłem coraz bardziej wchodzić w temat, coraz bardziej zaczęło mnie to wszystko interesować. Zacząłem badać historię bydgoskich zakładów rowerowych, powojennego polskiego przemysłu rowerowego. Sam zacząłem badać tę historię, zacząłem docierać do różnych tam informacji, zacząłem badać różnice pomiędzy różnymi modelami i rocznikami. Po tym moim pierwszym Wigry pojawił się Sokół Lux z 74 roku. Zaczęły się stopniowo pojawiać kolejne rowery, zaczęła się tworzyć taka kolekcja i no to wszystko się jakoś tam rozwijało. Na pewno nie spodziewałem się wtedy, że kiedyś będę miał prawie 30 rowerów, że będę redagował fanpage na Facebooku o nich, że będę jeździł na zloty i znał wiele osób ze środowiska polskich kolekcjonerów.
No i że rowery staną się tak naprawdę moją życiową pasją. Stało się tak, tak jak mówiłem, trochę przez przypadek, ponieważ gdyby nie to, że te przepisy się zmieniły, być może dzisiaj nie wiedziałbym, czym jest Wigry 3. Pierwszy egzemplarz, kupiłem go trochę na spontanie. Znalazłem go gdzieś na portalu ogłoszeniowym na internecie. Kupiłem go wysyłkowo, okazał się być totalnym niewypałem. Wtedy w ogóle się jeszcze na tym nie znałem. Miałem w planach go remontować, ale okazało się, że nie byłoby totalnie sensu. Drugi rower kupiłem trochę przez przypadek. Zauważyłem go po prostu na ulicy. Czekałem na właściciela prawie 2 godziny. No i zaproponowałem mu, że ten rower odkupię. To był rzadki egzemplarz, bo to był Sokół Lux, rocznik 74 w rzadkiej wersji eksportowej. Dlatego też zależało mi na tym, żeby ten rower zdobyć. No i udało się, rower kupiłem. Od niego zaczęło się w miarę regularne powiększanie kolekcji. Tak jak wspomniałem, kolekcja stopniowo, regularnie powiększała się. Po pewnym czasie przestały mi jakby wystarczać takie zwykłe egzemplarze typu Wigry 3 i zacząłem szukać bardziej ciekawych modeli edycji jubileuszowych, w wersji eksportowych i wszelakich egzemplarzy, które charakteryzowały się nietypowym wyposażeniem, konfiguracją. Wszystko, co było nietypowe, było rzadkie i zwracające uwagę. Na dzień dzisiejszy mam 26 rowerów i w tym momencie do takich ciekawszych egzemplarzy, które posiadam, może należy zdecydowanie duet, którego mam za moimi plecami. Dwie sztuki Wigry 2 z pierwszego roku produkcji z edycji jubileuszowej na 50-lecie Rometu. Oprócz tego Sokół Lux w wersji Universal na rynek kanadyjski prawdopodobnie, ponieważ jego wyposażenie jest bardzo bogate. Posiada trzybiegową piastę Shimano importowaną z z Japonii. Lakier metalik, białe pancerze linek, chromowaną osłoną łańcucha i tego typu rzeczy. Posiadam też na przykład ZZR Kosa z 70 roku.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję też Bartkowi za przyjęcie zaproszenia do wspólnego nagrywania. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.